Cześć wszystkim, z tej strony Łukasz Szczęsny z BALUMA Bike. W dzisiejszym odcinku e, popowiadamy sobie, jakie narzędzia są potrzebne Wam, by złożyć rower typu Single Speed. E, odcinek powstał przez to, że często mnie pytacie, e, jakie konkretne narzędzie jest potrzebne do konkretnej części, by złożyć rower. Postanowiłem więc nagrać takie vademecum, w którym od początku do końca przedstawię Wam, jakie narzędzia wa-, będą Wam potrzebne i też jakich narzędzi się wystrzegać. Chodzi mi o to, że w które narzędzie warto zainwestować, no bo będzie Wam potrzebne na przyszłość albo trzeba takiego narzędzia użyć, by po prostu to wkręcić, a na jakim możemy przyoszczędzić i zrobić to kluczem za powiedzmy dziesięć złotych zamiast kluczem za sto złotych. Myślę, że odcinek będzie bardzo pomocny, a więc zaczynajmy. No i na początku porozmawiajmy o wkręceniu suportów. Oczywiście, jeżeli macie duży budżet i chcielibyście więcej sobie wkręcać, to polecam taki dłuższy klucz do suportów na kwadrat. Oczywiście on jest fajny, bo ma bardzo długą rączkę, też ma tutaj e, tak zwaną e, szpilkę prowadzącą, dzięki czemu mm, to wchodzi nam w suport i dzięki temu też klucz nam e, nie ucieka i siedzi e, fajnie właśnie w misce. E, więc to jest bardzo pomocne przy wkręcaniu, jak ktoś więcej wkręca. Ale, ale jeżeli chcecie zrobić to budżetowo, to równocześnie można to zrobić takim kluczem, e, który właśnie nie ma e, dłuższego ramienia. Za ramię posłuży nam właśnie inny klucz i dzięki temu wkręcić. Wiadomo, że mm, to będzie miało o wiele mniejszą dźwignię, będzie chciało nam uciekać. Jak macie sobie porównania tu i tu, no to mm, jeden suport można wkręcić, ale nie więcej. No a taki klucz profesjonalny na pewno Wam posłuży. I dalej porozmawiajmy teraz o sterach. No i idą teraz narzędzia z tak zwanej grubej rury. Pytanie też nasuwa się, czy jest zasadność kupowania takich narzędzi. Czasami trzeba. Ogólnie tak. Jeżeli mamy miski zewnętrzne przy sterach typu jednocalowych, sterów typu ahead z miskami zewnętrznymi, no to będziemy musieli wprasować w jakiś sposób e, miski. No i jest potrzebny nam do tego mm, taki klucz, który będzie miał tutaj dwie takie prasy.
e, gdzieś tutaj blokadę, rączkę, którą będziemy te prasy obracali, by nam wprasowały odpowiednio miski sterowe. Ale jak zauważycie, konstrukcja takiej rzeczy jest w miarę prosta. Jest to rura, która jest tutaj z tej strony gwintowana. Z drugiej strony nie musi, ważne, żeby blokada była. W jakiś sposób z różnych kawałków metalu można sobie w jakiś sposób zrobić takie prasy, by dotykały tylko wewnętrznych części miski sterowej. No i jeżeli te rzeczy mamy, no to mamy tak naprawdę klucz do zrobienia e, sterów. Taki klucz kosztuje około czterysta złotych, taki najtańszy. Oczywiście lepsze będą kosztowały o wiele więcej, ale równocześnie można też taki klucz stworzyć samodzielnie w warsztacie, jeżeli ktoś ma zamiłowanie do robienia różnych takich narzędzi i ma z tego fan, że po prostu sobie zrobił narzędzie w koszcie pięćdziesiąt złotych i trochę też się pobawił i oszczędza na takim kluczu paręset złotych. Jest to fajna opcja, więc jak najbardziej polecam. Jeżeli możecie, można zrobić też samodzielnie taki klucz. Pozostając przy temacie sterów, często będziecie musieli wbić dolną bieżnię sterową. Teraz w wielu sterach jest nakładana dolna bieżnia, więc często nie ma potrzeby wbijania, no ale przy sterach jednocalowych na pewno się spotkacie, klasycznych, że trzeba będzie wbić dolną bieżnię. No i przy wielu sterach ahead też ta miska będzie musiała zostać nabita. A więc, by przytrzymać widelec, by on swoimi nóżkami nie uderzał w ziemię, będziecie potrzebowali takiego plastiku. Ten plastik często jest gdzieś dołączany do nowych rowerów, gdy przychodzą z pudełka, więc warto, jeżeli mamy dostęp, zabezpieczyć i mieć taką, taki plastik w domu. On, jak sprawdzałem, nie jest nigdzie do kupienia, więc to jest fajna sprawa. Jeżeli kiedykolwiek coś takiego będziecie widzieli, to sobie weźcie do domowego warsztatu. I żeby wbić mm, dolną bieżnię sterów, potrzebne jest nam e, takie narzędzie.
No i wiadomo, ono może nie będzie aż tak kosztowało jak poprzednie paręset złotych, ale wiadomo, że za taką rurkę trzeba będzie dać, nie wiem, sto złotych. Ale yy, jeżeli będziecie choć cokolwiek pomysłowi, no to co za problem wam znaleźć yy, kawałek rurki odpowiedniego rozmiaru. Dalej tutaj stworzyć w jakiś sposób miejsce, gdzie będziemy mogli bić młotkiem i młotek, który myślę każdy gdzieś tam w domowym warsztacie ma. Więc nabijak do sterów e, możecie zrobić samodzielnie. A jeżeli chcecie kupić, no to wiadomo, że ta za taką rurkę też trzeba będzie zapłacić. No i jeszcze ważna kwestia przy sterach jednocalowych. Będziecie potrzebowali dwóch kluczy e, rozmiaru trzydzieści dwa, ale nie dwóch takich samych. E, tutaj taki węższy klucz, o wiele węższy, będzie do dołu e, tutaj sterów, by przytrzymać stery na e, odpowiednio dokręcone, a klucz trzydzieści dwa, taki normalny, będzie dokręcał nakrętkę, by te stery były odpowiednio zamontowane. We wszystkich rowerach na pewno będziecie potrzebowali e, kluczy imbusowych, bez tego e, się nie obejdzie. E, I mm, polecałbym klucze imbusowe tego typu, jakiejś lepszej firmy, e, ponieważ są wygodne bardzo w użytkowaniu i przy niektórych rzeczach, gdy musimy też mocniej dokręcić taką śrubę imbusową, są one długie, mają też dobrą dzięki temu dźwignię, więc taki must have musicie mieć zawsze w warsztacie. Aczkolwiek takie klucze imbusowe też nie są idealne i warto mieć w zanadrzu gdzieś też takie króciutkie klucze, które nie mają tego plastiku na tym kącie dziewięćdziesięciu stopni. Oczywiście ten plastik też zwiększa sztywność takiego klucza, dzięki temu możemy włożyć w ten klucz większą siłę, a w ten już mniejszą, ale czasami mamy takie miejsce, gdzie jest bardzo trudno dostać się kluczem imbusowym i też taki zestaw kluczy powinniśmy posiadać w naszym warsztacie, by zawsze móc się dostać tam, gdzie chcemy. Ja często na przykład mam problem z tylnymi widełkami od hamulca i tam takie klucze imbusowe nie wchodzą i zawsze ratuje mi tyłek taki zestaw i dzięki temu mogę zawsze bez stresu przykręcić tylny hamulec. Pozostając w temacie mm, kluczy podstawowych, więc najbardziej kluczem podstawowym w rowerowym świecie będzie też klucz piętnastka. On jest używany w pedałach i do przykręcania y, kół, więc jest najbardziej podstawowa. Jeżeli już byście zakupywali taki klucz, to pytanie, co Wam będzie potrzebne. Ja preferuję klucze z grzechotką. No, gdy więcej pracuję, jednak ta grzechotka mi bardzo pomaga i przyspiesza pracę. Gdybyście dużo na przykład bawili się akurat w rozkręcanie rowerów, to na przykład posiadam też i na warsztacie bardzo taką długą piętnastkę z bardzo długą dźwignią i dzięki temu na przykład gdy zapietrza się pedał rowerowy, bardzo łatwo jest mi go odkręcić. Takim kluczem już bym go nie odkręcił. Na pewno będziecie musieli zaopatrzyć się w rozpinacz łańcucha. A czemu? Łańcuchy w opakowaniach mają zazwyczaj załóżmy sto szesnaście ogniw. No i nie ma tak, że taki łańcuch jest już docięty i zawsze będzie nam pasować, a korby i zębatki zawsze są takiej samej wielkości. Nie jest tak, są różne korby, są różne zębatki, łańcuchy zawsze mają taką samą długość, więc zawsze, ale to zawsze będziecie musieli rozpiąć parę ogniw z takiego łańcucha, więc taki rozpinacz będzie Wam potrzebny. I gdy chcecie tylko parę razy go sobie rozpiąć w życiu, to jak najbardziej taki rozpinacz łańcucha za jakieś tam piętnaście czy dwadzieścia złotych da radę, aczkolwiek no jakość rozpinania, płynność będzie bardzo słaba i będzie to bardzo mm, ciężka rzecz, by taki łańcuch rozpiąć. Gdy potrzebujemy fajnej płynności, dobrej jakości, no to niestety za taki klucz trzeba będzie dać około stówy, ale dzięki temu, jak będziemy rozpinali łańcuch, to będziemy go rozpinali, jak to się mówi, jak masło i nawet nie patrząc za bardzo, jak go się rozpina, więc cena do jakości tutaj jest bardzo ważna i jak ktoś będzie więcej pracować, to polecałbym tylko jakiś lepszy rozpinacz łańcucha. Idąc dalej w narzędziach, które Wam się przydadzą, To będzie yy, narzędzie do cięcia linek i pancerzy. Jeżeli będziecie budowali single speeda, który będzie miał właśnie ręczne hamulce, nie będziecie hamowali tylko nogami, jak w rowerze torowym, to na pewno będziecie musieli przyciąć pancerze i do tego będzie Wam potrzebne te narzędzie. I tutaj też jest ważna cena co do jakości. Jeżeli takie właśnie narzędzie kupicie za dwadzieścia złotych, no to linki i pancerze będą Wam okropnie szły i będą okropne zadziory przy takich ucięciach. No aczkolwiek jak będziecie sobie chcieli raz użyć, to nie ma z tym największego problemu. Może to będzie nieprofesjonalnie zrobione, ale jakoś się uda Wam zrobić. No niestety tutaj też trzeba zapłacić będzie bardzo duże pieniądze, by yy, takie narzędzie do cięcia pancerzy i linek było wysokiej jakości i robiło to bardzo szybko, fajnie i profesjonalnie. Gdy będziemy potrzebowali wkręcić zębatkę torową i kontrę zębatki torowej, będą potrzebne nam dwa narzędzia. Tak zwany bacik. Bacik będzie nam potrzebny, by wkręcić właśnie zębatkę i przytwierdzić ją. A tutaj klucz do kontry zębatki torowej e, będzie nam potrzebny, by dokręcić kontrę. No i o ile bacik też jest używany gdzieś e, w kasetach, wolnoobiegach wielorzędowych, mm, więc jest to też bardzo przydatne narzędzie, które można kupić e, sobie e, też i do innych rowerów. To ile to tyle, to klucz do kontry no nie jest już aż takim kluczem e, uniwersalnym. On gdzieś tam przy korbach mm, też czasami jest używany do jakichś nakrętek, ale tak to nie. I klucz do kontry zębatki torowej najlepiej kupić właśnie takiego typu dłuższy, z jak największą e, dźwignią. Istnieją też na rynku bardzo jakieś krótkie, e, na przykład klucze tego typu i reklamują się też jako klucze do kontry zębatki torowej, ale mają na przykład tutaj ruchomą główkę, która o, już nawet się zestarzała, ale, <laughs> ale działa. E, I oczywiście tym sobie możecie lekko coś tam podokręcać innego niż kon. Idąc dalej, jeżeli będziecie chcieli wkręcić wolnobieg, to potrzebujecie takiego klucza z czteroma wypustkami. Czasami ciężko go znaleźć, no ale jest dostępny na rynku polskim. I oczywiście takiego klucza, by móc sobie Tak go zamontować i móc sobie ten wolnomyk wkręcić. I to wszystkie podstawowe narzędzia, które będą Wam potrzebne do złożenia roweru. Specjalnie w zestawieniu nie dałem takich narzędzi jak łyżka do opon, bo może tak się zdarzyć, że nie będzie ona Wam potrzebna, ponieważ dacie radę kciukami nałożyć oponę na obręcz. To wszystko w tym odcinku. Ja bardzo dziękuję za uwagę. Zachęcam do subskrypcji kanału, e, jakiegoś pozytywnego komentarza, łapkę w górę.